Jest pani sąsiadką Sary James. Od, od dawna ją pani zna?
Oczywiście. Dosyć dawna, tak. Jak miała, ile ona tam miała wtedy?
Jak,
Chyba z osiem lat.
jaka to jest dziewczynka?
Bardzo fajna dziewczynka, bardzo uczynna, sympatyczna. No co jeszcze można powiedzieć? Dobra uczennica, no więc na pewno już dalej to ja już się tam nie bardzo orientuję, ale przypuszczam, że znając jej charakter na pewno chętnie pomaga wszystkim, którym potrzebna jest jej pomoc.
A śledzi pani jej karierę i te poczynania teraz?
Tak, oczywiście.
Podoba się pani, jak śpiewa?
Oczywiście. Wszyscy śpiew- śledzimy jej karierę, no bo przecież taka bliska, a dla mojej wnuczki to niemal jak córka, bo y, mama y, Sary jest koleżanką mojej wnuczki. Także one się doskonale znają. No i Sara jak była maleńka, to jeszcze była taka uwielbiana i, i, i kochana przez nie tylko mamusię, ale i jej koleżanki.
Czyli takie oczko w głowie.
Tak, oczywiście. No sympatyczna dziewczyna i na taką właśnie już wyrasta.
Myśli pani, że zostanie wielką gwiazdą?
Myślę, że zostanie, bo ten talent tak wcześnie odkryty i tak bardzo doceniony przez znawców na pewno przyniesie jej oczekiwane rezultaty i życzę jej tego z całego serca.